I teraz mamy 4 lipca. Wciąż jesteśmy na naszych wakacjach w Andaluzji. A dzisiaj właśnie zaraz będziemy przekraczać granicę, właściwie hiszpańsko-brytyjską z Gibraltarem. Bo właśnie idziemy tam, na The Upper Rock, czyli skałę moich marzeń. <laughs> Właściwie to już do tego miejsca chciałam przylecieć tak dawno temu, że fajnie jest realizować marzenia i je spełniać. Więc dzisiaj będziemy tam na szczycie, mam nadzieję. Będziemy próbowali wdrapać się tam na piechotę, bo kolejka kosztuje zatrważające pieniądze. No zobaczymy, czy nam się to uda, czy nie zdezelujemy i nie spróbujemy jednak wziąć kolejki. Właśnie przed chwilą udało nam się zaparkować. Mamy nadzieję na bezpłatnym parkingu.
Oby, oby, bo jak nie, to będzie najdroższy parking, jaki mieliśmy.
Gdzieś pod jakimś blokiem, gdzieś w jakiejś bocznej uliczce, jeszcze przed przekroczeniem granicy, żeby teoretycznie było taniej, a poza tym pani z wypożyczalni powiedziała nam, że nie mamy mijać tej granicy, więc słuchamy pani z wypożyczalni. No i idziemy sobie na skałkę. Na kamerze jakaś taka ona mała, a w rzeczywistości taka ogromna.
Babciu, babciu, nie ma foteli.
Jesteśmy w kolejce. Jedziemy do góry. Zaraz ruszamy. I jedziemy sobie do góry. O, jakaś mewa leciała na dół.
Ja się nie przyzwyczaiłem.
Taki piękny widok.
I tutaj tak trzeba pod górę jechać.
No i to już mamy tutaj skałę. Wszystko, wszystko tu jest. To tak naprawdę jest za tą skałą tam. Tak jest. Zwiedzamy dalszą część skały gibraltarskiej. Jedziemy właśnie na taki most szklany. Taki może nie całkiem szklany, no ale taki. I tutaj mamy piękny widok. Widać całą skałkę.
I tutaj mamy pod nami przepaść.
Excuse me. Can you take a picture, please? Because
Piękne widoczki na Gibraltarze. Trochę mi włosy uczeszę.
Do O'Hara nas prowadzą na mapy tych.
I tak, idziemy sobie teraz właśnie zwiedzać kolejną atrakcję. Tu mamy obok takiego kolegę. Jak sobie kolega siedzi.
Jaki musi być mięciutki brzuszek, co?
Jaki ty fajny jesteś. A kuku. Zobacz. Cześć. Całe drzewo. Jezu, jaka malutka, jaka malutka.
One śpią? Ojej, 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 ojej.
Ojeju, ojeju, do cycka, do cycka, do mamy.
Ale jestem malutka. Ojej.
Jaka cudowna.
O.
Zobacz, zobacz,
Na barana. Ojej.
zobacz.
On coś gada do niej.
Kochany.
Patrz. Gryzie go.
Ojejku, jajku, jajku.
O. Coś wymyślił.
Gryzą się.
Jak trzymają za te włosy.
Chyba się kochają. Zobacz. To chyba mama i córka.
Ojej, ojej, pomagasz mi chyba.
Albo tata i córka. Jaki śliczny. Idziemy sobie tunelem w pomieszczeniu O'Hara's Battery. Ale czemu jest to pomieszczenie? Może to były jakieś wykopane tunele też z jakichś czasów starych. I tutaj może ludzie te sprzęty swoje transportowali do wojny, co? Jak sądzisz? Trzeba o tym poczytać, doedukować się trochę. Jest tak strasznie gorąco, że po prostu aż się cieszę, że teraz jest odrobina chłodu. I wchodzimy na kolejną atrakcję Gibraltaru i naszego przejścia, które nazywa się Suspension Bridge. Przed chwilą byliśmy jeszcze w jaskini Michaela, ale nie kręciłam, bo kamera w nocy to tak sobie kręci. Ale oglądaliśmy niesamowity, spektakularny pokaz świateł i muzyki. Naprawdę coś cudownego. A teraz idziemy sobie po prostu na most. Naprawdę świetny. Ua, jak na nim buja!
Ale super. I tutaj mamy taki widoczek. No naprawdę. I schodzimy na kolejną atrakcję i już jest w ogóle po 18, także spędziliśmy tu masę czasu, bo w sumie bilet na kolejkę kupiliśmy po 14 jakoś. Ale no cóż, i tak było warto. Proszę Państwa, nagrywam ponownie, ponieważ ten moment trzeba uwiecznić. Mamy tutaj pas startowy lotniska, przez który właśnie przechodzimy. Mamy zielone światło.
Obok jest boisko, na którym grają dzieciaki.
Tak.
Nieźle. Przy pasie startowym grają.
I ogólnie nie ma tutaj w ogóle samolotów, a jak będzie coś się zbliżało, coś nadlatywało, to dla ludzi wtedy zapali się czerwone i nie będziemy mogli już dalej iść. Czyli tak, jakbym teraz położyła się na środku pasa, no to coś by po mnie przejechało, jakiś samolot pewnie.
Pewnie.
Bo by w końcu zamkli, nie? No, ale tak naprawdę wcale nie wiemy, czy nie zamkną w trakcie, jak na przykład my jesteśmy na tym pasie.
I to wtedy.
I co wtedy? A no, ale pewnie ostrzegają kilka minut przed, więc człowiek zdąży przejść. Pas dosyć szeroki, chociaż pewnie tak normalnie to tak wygląda. Słynne lotnisko, gdzie od razu się na pas z wody ląduje. I tak to wygląda. A potem zaraz jedziemy do naszej kontroli paszportowej i już jesteśmy po stronie hiszpańskiej ponownie. Za nami nasza piękna skała, na której dzisiaj byliśmy. No, jesteśmy wymęczeni, nogi obolałe. Słońce dało popalić, ale było pięknie.
Pięknie, super wycieczka. Warto było spędzić tutaj w sumie cały dzień.
To prawda. No i wcale nie wiemy, czy już jedziemy do domu. No i ostatni filmik z dzisiaj. Kończymy naszą wycieczkę na plaży w Gibraltarze. Jestem dość zachwycona tą plażą, bo w sumie jest ogromna, rozległa, nie ma glonów. Jest fajna woda, czysta. Dużo piaseczku i w sumie to jest cała piaszczysta, nie ma nawet kamieni, gdzie my koło nas są cały czas kamienie.
To prawda.
No, kupiłam sobie piwko za 3 euro, gdzie koło nas kosztuje 4,80, więc to też mały sukces. <laughs> No i co? I wreszcie nie doskwiera skwar, jest spoko pogoda. No i przede wszystkim dodaje uroku ta skała, która jest naprawdę fenomenalna. Jakie duże fale tam są, dzieci skaczą, mewy są, prawie jak nad polskim morzem.
Jest naprawdę super. I jesteśmy dzisiaj na naszej plażce, którą właściwie odkryliśmy dopiero dziś. Nazywa się Capobino. I jest tutaj naprawdę super, ponieważ w końcu jest piaseczek. I tu są takie krzesełka. Siedzi tam sobie taki przystojniak, więc idę do niego. Piaseczek, takie coś ktoś wykombinował. No i nawet jest bezpłatne, można po prostu sobie posiedzieć jak w basenie. Co prawda dla mnie siedzenie może być problemem, ponieważ nie jestem jeszcze zamoczona, ale spróbujmy. A! No właśnie. O!
Fajnie, prawda?
Tak.
O!
<laughs> Porę wstałam! Mamy dzisiaj środę, 5 lipca 2023. Ale wciąga.
O, bo zimno.
No właśnie, chodźmy. To nasza chatka od strony basenów. Tam u góry jest balkon naszego wynajmującego, a nasz jest z drugiej strony. I tutaj mamy taki placek, co prawda on jest współdzielony tutaj z kilkoma innymi mieszkańcami, ale to nie przeszkadza i tak jest w porządku. I mamy taki basen. Można sobie popływać, woda jest całkiem przyjemna. Naprawdę fajnie.
Colomares.
Tak, jesteśmy na zamku Colomares. <laughs> Tutaj mamy fontannę wężową. Tu mamy węża. Zamek jest przecudowny, naprawdę. Wygląda tak właśnie tajsko, tak mi się kojarzą te końcówki tych budowli, to tak wygląda ta świątynia w Tajlandii.
Mhm.
Pomieszanie stylów jakich? Arabski, barokowy, gotycki.
Bizantyjski, romański, arabski i gotyk.
O, proszę. Pięknie. Pięknie wyrzeźbione jest wszystko, zobacz tutaj na górze.
To jest akurat bizantyjsko-gotyckie.
Okej. I tutaj mamy taki jakby statek, wow.
Bo to jest zadedykowane Krzysztofowi Kolumbowi cały ten zamek.
Aha. Mamy wioskę. Ładny widoczek na wioskę.
I wracamy na zameczek. <clears throat> Przed nami numer 7. A jeszcze sporo tych numerów jest.
No.
O, zobacz, można w okienku stanąć. A tu chyba najlepszy widok z tej wieżyczki. A właściwie to z dziobu statku. Na cały ten zameczek z tej strony. I jeszcze jedno miejsce zwiedzania tutaj w pobliżu zameczku, Colomares. Mamy tutaj taką buddyjską świątynię, taką naprawdę ładną. Już mamy tutaj jakieś zaczątki azjatyckie. Tutaj akurat panowie remontują, ale no świątynia jest niezła. Byliśmy w środku, nie chcę tam w środku kręcić, ale wszędzie są himalajskie chorągiewki. Z dokładnie takimi napisami jak w Himalajach, także to jest super. No i tutaj mamy akurat taki też świetny widoczek naokoło. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Tym bardziej, że jeszcze naokoło są góry. Więc no jest co podziwiać. Prawda, jest co podziwiać. Trochę nie wieje, jest trochę chmurek.